Najpierw najlepiej udać się do specjalisty, porozmawiać z nim i wspólnie wybrać tę dietę, która akurat dla nas jest najlepsza, bo to, że koleżanka na tym schudła, nie znaczy, że to nam służy. To teraz Marta, chwyć nas za rączkę i przejdźmy tak krok po kroku po każdej diecie. Dieta ketogeniczna. Dla kogo ona jest i dlaczego nie dla wszystkich?
Ciężko mi znaleźć uzasadnienie dla kogo. To znaczy, jeżeli miałabym się odnieść do chorób, w których ona ma faktycznie zastosowanie, to oczywiście dla tych osób, które mają problemy z metabolizmem, choroby metaboliczne, dla osób z padaczką. Natomiast no, wypadałoby powiedzieć, że dla osób, które chcą szybko schudnąć, chociaż ciężko mi to przechodzi przez gardło. Także no, ciężko tutaj znaleźć uzasadnienie. Natomiast zmodyfikowana dieta ketogeniczna, czyli taka dieta keto, w której dokładamy jednak węglowodanów i uzupełniamy tą dietę o warzywa, o dużej ilości warzyw, myślę, że każdy na takiej diecie skorzysta.
Takie podstawowe założenia diety ketogenicznej to?
To przede wszystkim zmniejszenie ilości węglowodanów, a zwiększenie ilości tłuszczu, czyli głównie energię pozyskujemy z tłuszczów. To są główne założenia tej diety.
Dieta Dukana.
W zasadzie podobna sytuacja, to znaczy dieta Dukana, czyli dieta, która pozwala nam szybko schudnąć. Dieta Dukana jest to dieta białkowa, czyli opiera się na tym, że mamy w niej dużą zawartość białka i tą energię czerpiemy z białka. Oczywiście długo nie da się czerpać energii wyłącznie z białek, bo źródłem energii są głównie węglowodany. Natomiast no, jest to dieta, która przyspiesza na pewno spalanie tłuszczu, dlatego właśnie jest tak chętnie stosowana. Także no, można okresowo, natomiast trzeba rzeczywiście bardzo uważać i znowu uzupełniłabym jednak tą dietę o świeże warzywa. Ja to nazywam akumulatory pierwszego rzędu, czyli takie produkty, z których nasz organizm w pierwszej kolejności powinien pozyskiwać energię.
No to teraz będziesz zadowolona, bo będzie tutaj bardzo dużo warzyw. Post Dąbrowskiej.
Tak. No to jest taka, powiedziałabym, dieta po pierwsze restrykcyjna bardzo, po drugie no sama autorka Ewa Dąbrowska tej diety wyraźnie mówi, że tylko stosowana z taką dużą dokładnością jakby przynosi efekty. Ja lubię czerpać z tej diety pomysły właśnie na dania roślinne. Nie powiedziałabym, że to jest dieta, która stwarza jakieś szczególne zagrożenia. Natomiast na pewno trzeba sprawdzić, czy to jest dieta dla nas, tak? Dla danej osoby i czy na pewno dobrze się na tej diecie czujemy, bo ja w ogóle uważam, że to jest kluczowe. Czy na diecie się czujemy dobrze, czy czujemy, że mamy energię, czy chce nam się wstawać z łóżka. Natomiast tak, myślę, że dieta Dąbrowskiej jest to dieta, z której bardzo dużo można czerpać do swojego stylu życia w ogóle.
I czy poza kobietami w ciąży to jest dieta dla wszystkich? Każdy może spróbować się z nią zmierzyć?
Myślę, że tak. Myślę, że każdy może spróbować się z nią zmierzyć. Na pewno pod kontrolą, uważnie, Poczytać na temat tej diety. To też jest klucz do sukcesu, to znaczy zbieranie informacji. Nie tak, że przeczytam gdzieś tam dwie strony książki, prawda, pani Ewy Dąbrowskiej, czy jakiś krótki artykulik w mediach społecznościowych. No, po coś te książki powstały, prawda? Po coś one mają określoną grubość, także zalecam, żeby w takiej sytuacji, jeżeli się na to decydujemy, jednak zapoznać się z nimi od A do Z i wiedzieć, na co się piszemy.
A dieta pudełkowa, czy to jest skuteczna i dobra dieta?
Diet pudełkowych w tym momencie jest tyle, ile w ogóle jest diet. I dietę pudełkową możemy sobie skonfigurować pod własne potrzeby. Są konfiguratory online, które pozwalają nam tą dietę sobie ułożyć według własnych potrzeb. Na pewno uważałabym z niskokalorycznymi dietami pudełkowymi, czyli takimi 1000 kalorii. To jest naprawdę bardzo mało dla osoby dorosłej, zarówno dla kobiet, jak i mężczyzn. I też czasami ludzie robią takie nierealne założenia, że ja będę jadł tylko to, co przyjdzie mi w pudełkach i absolutnie nic więcej. I później się okazuje, że jednak zapotrzebowanie naszego organizmu na kalorie jest większe i mamy ogromne wyrzuty sumienia, że dojedliśmy coś spoza tych pudełek. Że to jest też taka pułapka, na którą na pewno należy uważać. No i znowu jest to też kwestia sprawdzenia dostawców tych diet, prawda? Skąd oni pozyskują produkty spożywcze do produkcji swoich dań gotowych. I też kwestia świeżości, czyli jak długo te dania pozostają w zamknięciu, zanim my sami je spożyjemy. To też jest istotne.
Kolejną taką bardzo modną dietą jest intermittent fasting, czyli tak naprawdę jedzenie przez maksymalnie chyba 6 godzin dziennie, tak?
Znaczy są oczywiście rekordziści, którzy docierają do okna żywieniowego o długości 3 godzin dziennie. Szczerze mówiąc, ja osobiście, ale to jest jakby moja personalna opinia, jestem zwolennikiem tego sposobu żywienia. Organizm przede wszystkim podczas tych pozostałych godzin, kiedy nie spożywamy, a pijemy tylko wodę lub rozcieńczone soki, ma czas, żeby odpocząć.
Czyli przez 6 godzin możemy spożywać posiłki, przez pozostałe 18 tylko i wyłącznie woda.
Odpoczywamy. I to jest taka sytuacja, w której rzeczywiście organizm ma szansę się oczyścić, tak? Nasze jelita zaczynają lepiej pracować, wszystkie złogi są usuwane z organizmu. Mamy szansę naprawdę wypocząć w trakcie snu. To jest zupełnie jakby inna sytuacja, jeżeli już tak polaryzujemy w stosunku do tego, jeżeli się na przykład najemy bardzo na noc, tak? Czy główny posiłek zjemy w ogóle wieczorem, po całym dniu pracy przychodzimy, prawda, ta lodówka jak ziemia obiecana i się najadamy, to rzeczywiście ten organizm nie ma szansy na odpoczynek.
Wieczorem.
Także uważam, że to jest bardzo fajny trend i to jest też trochę powrót do takiego pierwotnego sposobu odżywiania, prawda? Kiedy musieliśmy zdobywać pożywienie. Nie dało pójść do supermarketu Tylko trzeba było to jedzenie zdobyć. No i też spędzaliśmy nad tym jako ludzie bardzo dużo czasu, zanim faktycznie usiedliśmy do posiłku.
No ale Marta, no przecież wszyscy mówią 5 posiłków dziennie, inaczej spadnie ci cukier, będziesz się źle czuć. Jak to wszystko ze sobą zestawić, jak ty mówisz, że teraz tylko przez 6 godzin dziennie można jeść?
To jest, też nikt nie powiedział, ile ma być tych posiłków w te 6 godzin, możemy jeść non-stop. Oczywiście żartuję, ale to są takie mity, prawda, tego 5 posiłków dziennie. Ja myślę, że te 5 posiłków dziennie to była trochę odpowiedź na takie tradycyjne polskie żywienie. To znaczy na sytuację, w której obiad składał się z zupy, drugiego dania i deseru. No oczywiście, że po takim posiłku ogromnym skacze cukier. On dochodzi do absurdalnych poziomów, organizm się próbuje ratować, więc wytwarza duże ilości insuliny, żeby ten cukier spadł. I znajdujemy się nagle ni stąd, ni zowąd na takim insulinowym rollercoasterze, czyli spada, więc robimy się senni, więc chcemy się położyć, nie mamy absolutnie siły na uprawianie żadnego sportu, aktywność fizyczną, więc sięgamy często po coś słodkiego, żeby ten cukier skoczył. On później znowu skacze, insulina i tak w kółko. Także no to była taka jakby odpowiedź na to takie tradycyjne żywienie, czy może takie, które jakoś zaistniało na przełomie lat 50., 60., 70., 80., gdzie zasiada się do posiłku i on ma ileś dań w sobie. No to faktycznie to jest bardzo, to nie jest posiłek. Ja bym powiedziała, że to jest kilka posiłków w jednym, więc w gruncie rzeczy w trakcie takiego jednego tradycyjnego polskiego obiadu zjadaliśmy wszystkie 5 posiłków, tylko jakoś właśnie nikt tego nie brał pod uwagę. Także no te 5 posiłków dziennie, jeżeli rzeczywiście drobne, małe i zdrowe, też dlaczego nie? To nie jest jakaś taka jedyna recepta i lekarstwo na wszystkie bolączki, natomiast należy pamiętać, że na pewno nie od razu po obudzeniu i nie przed snem.